Agata z świata lata za mną lata, każda mało lata. Helena Citroena, Monika, Siunika, każda fajna laska kocha mechanika.
Możesz im napisać, że zaraz ich nie ma. O, jeszcze stamina mi się lekko naładowała. Lubię to.
Już przy SF jestem.
Szukam ich, szukam ich.
Tam jest dwóch!
Na górce? Dokładniej.
No górki za tym prewionem czarnym.
Patrz, chłopie! Patrz, co ja z nimi robię.
Plecy im zrób, to jest proste, Heniek, naucz się, plecy, plecy im zrób.
Nie wiem, gdzie są plecy.
Z tą grać, Heniek, to jest jak nie wiem.
Jeden leży.
Dobrze, wali.
No jeszcze Marceliko wchodzi.
Ile do końca przejmu?
11.
Napisz killerowi, żeby wrócił ten panel przejmowania.
Jak to jest, że mu się głowa... O kurwa!
Jeszcze jeden gdzieś, jeszcze
A mam tam jechać, jak i tak wy już to
Ej, widzę.
Gdzie?
Gdzie?
Info.
Ja jestem pierwszy silos od dołu, na drugi
Ach, szkoda kurwa gada, szkoda szczepić ryja, naprawdę.
Pierwszy silos od... Idę się szczelać.
Drugie śniadanie.
Słyszałem, słyszałem, słyszałem. Kurwa, nie ma sprinta. Nie mogę biegać. Wiecie, z czym to się równa? Że nie będę szybki.
Nie wiem, Hanek, ale słodki jesteś.
Aha, bo nas tu jest chyba więcej niż trzech. Lol. <laughs> Ale fajnie.
Admin, bo ty się uaktywniasz coś trochę.
Co? Ty, strzelają! Ej, plecy!
Do dupy z taką robotą!
Lol.
1, 2,5.
Hanek, chodź.
Dobrze. Druga kaseta już nieco dłużej.
Gdzie są oponenty?
27 sekund.
Zero co po nogach strzela, nie?
To z łyka dostałeś kopki.
No chłop mi w krzakach biegał.
Easy.
Ale kozak Grębek.
Ło, widzę kolejnego.
Żyje. No nieźle, szeroko.
To ja!
Kurwa, nie wiesz.
Trzeba było do mnie nie strzelać, ty.
Nie no, Henek.
Ale ja cię nie zabiłem. Ale ja myślałem, że to też jakiś oponent, bo do mnie strzelałeś.
Ej, weźcie się rozstawmy, a nie wszyscy lasek.
Dobra,
Ej, mam środek.
Dobra.
Gdzie dokładniej?
Leży, leży.
O kurwa!
Admin.
Heniek, widzę, że coraz lepsza forma.
Wypierdalać.
A jebie mnie to kurwa.
OBS on, kurwy.
Dawajcie na City.
O, Sara, o tobie.
Co?
O tobie pytanie było. Zobacz. A będzie Shero.
Ale bo Shero to jest Simbi.
Dobra,
Ale nie.
Oddawał wszystko.
ja tak Repki żebrałem tylko do 200 gdzieś. Później
Ej, poczekaj na mnie.
A ile ty masz, Bino?
315.
O kurcze, pieczone to dużo fest.
Jak
Wszyscy myślą, że oddają.
Jedziemy się fixnąć, Shero.
Jak coś coś będę trzymał?
A, ty, on napisał, ile masz. O.
Ja nadal nie widzę, gdzie wy jesteście.
Pod Queensami, tutaj środek Queensów.
City. To wy co, wy leżycie?
Nie, ja właśnie tu będę trzymał wagosów.
Ja dostaję fula dostałem.
Gdzie?
W lasku jest, w lasku jest.
No lasek, lasek, bo fula dostałem, otóż się.
Wysiadaj. Sardas. Dobra, jedna, chodźmy, zostaniemy tu.
Ej, tu jest za dużo ludzi. To jest głupie. Ej, widzę, widzę, widzę.
Gdzie?
Dychę dostałem na
Nie warto było, kurwa.